Pomysł się wziął, wziął stąd, że w zeszłym roku mm, udało nam się taką akcję zorganizować w przedszkolu mojego syna. Tam była chora dziewczynka. Stąd w ogóle ta akcja. Dlatego pomyślałam, że fajnie by było tą akcję pociągnąć i zrobić ym, coś też y, w naszej szkole. No i dlatego jesteśmy teraz tutaj u nas.
Ilu mamy chętnych?
Ponad sto osób, już nie mówię ile, żeby się pani doktor nie <laughs> przeraziła, że jest tylu chętnych.
Ciężko ich było namówić?
E, Nie, nie było ciężko. E, Niektóre osoby bardzo chętnie em, wzięły udział w tej akcji, niektóre miały troszeczkę więcej pytań, ale myślę, że na tyle rozwia- rozwiałyśmy te wątpliwości, że po prostu zachęciłyśmy bardzo dużo osób.
To jest pierwsza taka akcja w pierwszym liceum?
W pierwszym liceum tak.
A będzie powtarzana?
Mamy nadzieję, że tak.
Irma Nocek.
Boli?
Nie.
Dlaczego się zdecydowałaś?
Ogólnie chciałam pomóc komuś. <laughs> Przydam się do czegoś przynajmniej.
Pierwszy raz takie badanie?
Tak, pierwszy raz mam w ogóle krew pobieraną.
I jakie uczucie?
Dobrze. Nie zemdlałam. <laughs>
Bartosz Jałkiewicz, trzecia.
Która klasa?
Zauważyłem plakat i też na W F-ie pani nam Orzełek przedstawiła, że jest taka akcja. Zdecydowałem się, bo nas zachę- zachęcała do tego, bo możemy komuś uratować życie.
Boisz się tego badania?
W sumie nie. Jeszcze nigdy się nie bałem żadnych badań, więc dla mnie to nie ma, nie ma problemu.
Plasterek masz? Masz plasterek, nie? Dobrze.
Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.